Dzień dobry wieczór. Krótka przerwa minęła. U mnie ze 3 godziny, u Was kilka minut, tyle ile trzeba do załadowania kolejnego filmu. Pierwszą siateczkę już przygotowałem, obłożyłem styropianem i już pływa. Drugą mam w dłoniach, ale ponieważ w tej siatce docelowo mają być pielęgniczki młode, a już w którymś filmie z rzędu opowiadałem o tym, jak młode zostają wyjadane przez dno, bo ta siatka ma dosyć duże otwory, to podłożyłem materiał filtracyjny. Jeden z komentujących mi to rozwiązanie podpowiedział, tylko mówił o jakimś innym materiale, a uznałem, że ten mięciutki materiał filtrujący będzie dobry nawet dla takich rybek świeżo po wykluciu czy po porodzie. Ach, te kulki styropianowe jeszcze się tutaj gdzieś zaczepiają. Tak to wygląda, taki misiowaty, a to jest wkład z filtra. Tu styropian, tak. Styropian usuwam. Wrzucam go od razu do śmieci. Dziwnie się zbiera paprochy, jeśli się nie patrzy pod paluchy, tylko w kamerę. Dobrze, co mi zostało? Zostało mi tylko złapać maluchy i tu wrzucić. I nakarmić. Ocean Nutrition 20 gram. Matko, jakie to malutkie. Taka zawiesina jak dla dzieci syrop. Mówił mi, że po otwarciu trzymać w lodówce. Aha, to jest instrukcja. Wstrząśnąć przed otwarciem, upewnić się, że butelka jest... Co? Make sure the bottle has not been... Aha, że przed pierwszym otwarciem, że nie była już wcześniej otwarta. Dać tyle, tak dużo, jak dużo one zjedzą w 5 minut. I karmić kilka razy dziennie. Przechowywać... Aha, termin ważności na pieczątce. Po karmieniu zamknąć butelkę i trzymać w lodówce. Użyć w przeciągu 6 tygodni po otwarciu. Czyli krótki termin ważności ma, niecałe 2 miesiące, półtora miesiąca w zasadzie.
Aha, ja się zamyśliłem i ja to czytam, a zapomniałem, że się to nagrywa. No dobra. Tak, pozostało... Aha, bo jeszcze roślinkę dzisiaj kupiłem. Jakbym miał za mało, prawda? Za mało tu jest roślin. Musiałem jeszcze dokupić. Ja powinienem mieć zakaz chodzenia do sklepów zoologicznych z portfelem, bo jak pójdę bez portfela albo wezmę sobie wyliczone pieniądze na jakiś dany cel, to kupię to, co potrzebuję. To kupię to, czego potrzebuję. A jeśli pójdę tak bez jakiegoś planu, to kupię to, co mi wpadnie w ręce. No i dobra, no to już pokażę te rośliny. No właśnie, na chwilę muszę Was zasłonić. Przepraszam za to. I tutaj są roślinki. Na razie są w miseczce. Jeden koszyczek, no to tutaj, ale zimna woda. Jeden koszyczek, no to tutaj jest ich pędów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 pędów. I obchodzę się z nimi jak z jajkiem, bo to są pierwsze, bo to jest jedyne 10 pędów, jakie mam, bo te, które trzymam na przykład w misce po przycince, to już mi na nich kompletnie nie zależy. No dobra. To dobra, to na razie się rozłączę, znaczy wyłączę i ten film będzie na ten moment zakończony, a nagram kolejny, jak już będą młode pielęgniczki pływały w przygotowanym przeze mnie koszu. Do zobaczenia za chwilę.